Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zadanie, ile z różnych liczb trzycyfrowych utworzonych cyfr od jeden do dziewięciu. <clears throat> I tutaj, żeby rozwiązać to zadanie, użyjemy sobie wariacji z powtórzeniami. <clears throat> I one mają generalnie trzy główne zapisy, to jest A K N, W K N oraz V minus K N. <clears throat> To jest oznaczenie na wariacje z powtórzeniami. One wszystkie mają sobie zbiorczy wzór pod tytułem n do potęgi k, gdzie k to są zbior, długość zbiorów, które chcemy utworzyć, albo nazwijmy je sobie raczej liczebność zbiorów, <clears throat> bądź też długość ciągów. To będą ciągi k-elementowe, <clears throat> a n to jest liczba elementów w zbiorze, który nas interesuje. Nazw-, powiedzmy, że w jakimś zbiorze głównym. Dobra. I generalnie chodzi tutaj o to, że w tym przypadku k to jest na przykład trzy, bo nas interesują liczby trzycyfrowe, a n to jest dziewięć, bo mamy dziewięć cyfr do dyspozycji. Nasz główny zbiór składa się z dziewięciu elementów, tak? Raz, dwa, trzy do dziewięciu, a k składa się, a k to będą ciągi trzyelementowe, czyli na przykład, nie wiem, jeden, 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 dwa, trzy, siedem, dwa, osiem, dziewięć, dziewięć, siedem, hehe. No, no to mamy trzy elementowe ciągi z dziewięciu dostępnych cyfr. No i nasz wzór mówi n do potęgi k rzuć dziewięć do potęgi trzeciej i to jest tam siedemset dwadzieścia dziewięć. I to jest nasz wynik. Tyle różnych liczb trzycyfrowych możemy utworzyć z cyfr od jeden do dziewięciu. Ewentualnie możemy na to spojrzeć też tak. Mamy sobie metodę trzech kresek. Mamy jeden, dwa do dziewięciu, jeden, dwa do dziewięciu, jeden, dwa do dziewięciu. Czyli tak, dziewięć razy dziewięć razy dziewięć, no i też dostajemy siedemset dwadzieścia dziewięć. To jest metoda <clears throat> pod tytułem szybka, to jest metoda ogólniejsza i to są ogólne, bardziej znane, znaczy może nie bardziej znane, ale bardziej cenione w książkach i w różnych publikacjach właśnie oznaczenia. No i one występują wymiennie tak naprawdę w różnych oznaczeniach. Ja dziękuję bardzo za uwagę.